W tym roku na akcji Lato na Stadionie Śląskim cieszyliśmy się tutaj wielkim powodzeniem. Chłopaki bardzo często i tak naprawdę zazwyczaj grali w piłkę nożną z naszymi trenerami. Animatorki głównie zajmowały się dziewczynkami, organizowałyśmy różnego rodzaju e, tory przeszkód, różne gry, zabawy, różnego rodzaju konkursy. Akcja przebiegła bardzo dobrze, dzieci były zachwycone, rodzice też bardzo się cieszyli, że mogły e, ich pociechy mieć taką możliwość spędzenia czasu.
Bardzo fajnie współpracowało nam się tutaj z dziećmi w dzisiejszych czasach. Dzieci same mają już ciężko zorganizować się, żeby razem zagrać, żeby razem się bawić, żeby razem robić rzeczy, więc staramy się im tutaj przynieść materiały, które mogą później wykorzystać, jak piłki, jak stożki i tego typu rzeczy.
Jest tu bardzo fajnie, bardzo miło. Są tu różne nagrody, bardzo fajnie się tu spędzało czas. Tu ogólnie wszystko jest fajne. Mam nadzieję, że za rok będą tu znów takie zajęcia.